Cześć! Chcesz całkowicie odmienić wnętrze swojego salonu? Szukasz dodatku, który idealnie wkomponuje się w kolorystykę pomieszczenia, a przy okazji nada mu ekskluzywności? Idealnym rozwiązaniem jest kominek elektryczny Zuni z wkładem Dimplex dwadzieścia osiem cali X H D. Kominek elektryczny Zuni wprowadzi do Twojego pomieszczenia ciepły i przytulny klimat. Jest absolutną nowością na rynku, która z miejsca zaskarbiła sympatię najbardziej wymagających klientów, którzy kochają możliwość swobodnego wyboru. Prostokątna bryła okalająca palenisko wykonana została z płyty laminowanej, stylizowanej na dębowe drewno z wykończeniem w kolorze czarnym. Palenisko kominka rozświetla wkład kominkowy Dimplex dwadzieścia osiem cali X H D z efektem płomienia Optiflame, nadając pomieszczeniu intymności i ciepłego charakteru. Szczegółowe informacje na temat wkładu dostępne są w filmie na naszym kanale, link umieszczamy również w opisie. Kominek Zuni dostępny jest w siedmiu wersjach kolorystycznych obudowy. Prezentowany czarny dąb, dąb czarny, czarny biały, beton czarny, czarny beton, beton biały oraz biały. Jeżeli kominek do końca nie spełnia Waszych potrzeb, jest zbyt duży lub zbyt mały do Waszego pomieszczenia, bez problemu zmienimy jego wielkość, kolor obudowy, fakturę czy wielkość wkładu. Zapraszamy do kontaktu mailowego pod adresem projekty małpa emultimax kropka p l. Składając zamówienie w naszym sklepie, możesz wybrać nasz firmowy transport emultimax, który umożliwia wniesienie oraz uruchomienie urządzenia. Więcej informacji znajduje się w linku powyżej, link umieszczamy również w opisie.